Polski atom zagrożony. Wątpliwości władzy wokół lokalizacji pierwszej elektrowni atomowej budzą niepokój co do realizacji kluczowej dla Polski inwestycji. Nowe pomysły mogą kosztować duże pieniądze i opóźnić projekt nawet o 10 lat. Czy do tego dojdzie? Rekordowy spadek cen u producentów. Ceny spadają już od 6 miesięcy, a deflacja w polskim przemyśle z każdym miesiącem się pogłębia. Mamy do czynienia z poważnym problemem, czy może z normalizacją cen w sektorze? Branża transportowa zawiesza protesty i odblokuje przejścia graniczne z Ukrainą, a polskie spółki takie jak CPK czy GPW wymieniają właśnie prezesów i rady nadzorcze. Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych informacji ze świata biznesu i finansów. Ten tydzień także był obfity w wydarzenia, które mogą dotknąć w przyszłości naszych portfeli. A więc nie przedłużając, czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Rekordowy spadek cen producentów, deflacja w polskim przemyśle coraz głębsza. Inflacja w Polsce wciąż jest wysoka, choć już na szczęście nie tak zauważalna jak jeszcze kilka miesięcy temu. Swego czasu o inflacji wszędzie było głośno i w zasadzie każdy Kowalski mniej więcej zna znaczenie tego pojęcia. Choć nie ukrywam, że w praktycznie każdym odcinku o spadku inflacji znajdzie się osoba czy dwie, która stwierdzi, że inflacja wcale nie spada, bo ceny nie spadają. Więc przy okazji przypomnijmy, że inflacja zawsze związana jest ze wzrostem cen, a jej spadek oznacza, że ceny rosną po prostu wolniej, a nie że spadają. Od spadku cen jest inne zjawisko, które w ekonomii nazywamy deflacją. W masowym przekazie informacyjnym zwykle mówi się o inflacji CPI, czyli inflacji konsumenckiej, która najbardziej obchodzi obywateli. Jednak oprócz niej istnieje także m.in. inflacja PPI, czyli tak zwana inflacja producencka. Aktualnie w Polsce mamy do czynienia z głębokim spadkiem cen u producentów, czyli de facto z deflacją. W zasadzie w sektorze wytwórczym utrzymuje się ona już od pół roku. W piątek Główny Urząd Statystyczny poinformował bowiem, że w grudniu 2023 roku ceny produkcji sprzedanej przemysłu spadły w stosunku do listopada o 0,8%, a w porównaniu z analogicznym miesiącem poprzedniego roku o 6,4%. W ujęciu rocznym najmocniej spadły ceny w branży koksowniczej i naftowej, które były o 22,5% niższe niż w grudniu 2022 roku. W produkcji metali ceny producentów obniżyły się o 15,5%, w branży chemicznej o 14,8%, I o tyle samo potaniały wyroby papiernicze i sam papier. Równocześnie GUS wskazał, że droższe niż rok temu były jedynie wyroby tytoniowe o 7,9%, napoje o 6,5%, farmaceutyki o 4,7%, a także wyroby skórzane o 1,3%. Wracając do ogólnego spadku cen u producentów, trzeba zaznaczyć, że jest to najgłębszy spadek w historii porównywalnych statystyk. Warto jednak przypomnieć, że obserwowana od lipca 2023 roku deflacja producencka nastąpiła po okresie bezprecedensowego we współczesnej historii wzrostu wskaźnika PPI, jaki miał miejsce w latach 2021-2023. Oznacza to, że tak naprawdę w sektorze trwa teraz okres normalizacji cen, a w niektórych przypadkach ceny wracają do poziomów zbliżonych do tych sprzed roku 2021. Ponadto deflacja PPI obecnie przyspiesza proces dezinflacji, czyli spadek inflacji konsumenckiej CPI. A to z kolei jako obywateli powinno nas raczej cieszyć. Polski atom zagrożony? Zamieszanie wokół elektrowni jądrowych. W środę Dziennik Bałtycki podał, że nowa wojewoda pomorska Beata Rutkiewicz zakwestionowała budowę elektrowni jądrowej w Lubiatowie. Pani wojewodzie nie przeszkadzało to, że dla lokalizacji Lubiatowo-Kopalino wydana została już decyzja środowiskowa, a także to, że konsorcjum amerykańskich firm obecnie przygotowuje się do przeprowadzenia w tym miejscu pogłębionych prac geologicznych. Nowa wojewoda pomorska Beata Rutkiewicz powiedziała dokładnie, że ta decyzja środowiskowa dla lokalizacji w Lubiatowie została wydana, ale cały czas rozważamy, czy słusznie. Są też różne głosy na temat wybranej technologii. Najbliższe miesiące będą decydujące. To jednak nie wszystko. Swoje stanowisko przedstawił również wicemarszałek pomorski Leszek Bona, który wątpliwości wyraził w następujących słowach. Tam jest szeroka piaszczysta plaża i kompleksy leśne. Część tego dziedzictwa będzie wykluczona z użytkowania przez turystów i mieszkańców ze względu na oddziaływanie tej inwestycji. Zdajemy sobie sprawę, że atom to jest przyszłość i musimy inwestować, ale czy nie warto rozważyć pierwotnej lokalizacji z lat 80. w pobliżu Żarnowca? Tam jest już linia przesyłowa będąca w stanie odebrać tyle energii. Budowanie nowej linii, nie ukrywajmy, to kolejny czynnik degradujący środowisko naturalne. Te wypowiedzi wywołały lawinę komentarzy. Okazuje się bowiem, że na tym etapie nowa władza sugeruje zmianę lokalizacji elektrowni, co miałoby ogromny wpływ na realizację całego planu energetyki jądrowej w Polsce. Ministerstwo Klimatu i Środowiska stwierdziło post factum, że w ich ocenie zmiana lokalizacji oznaczałaby rozpoczęcie od początku całego procesu, w tym badań, które trwały od 2017 roku, czyli opóźnienie całej inwestycji nawet o 10 lat. Fatalne w skutkach byłoby poświęcenie kolejnej dekady oraz ogromnych nakładów finansowych z powodu tego, że turyści nie mogliby skorzystać z pewnego obszaru plaży czy lasu. Wypowiedzi te miały miejsce 17 stycznia, a jeszcze wcześniej, bo 9 stycznia, do lokalizacji Elektrowni jądrowej w gminie Choczewo podczas konferencji prasowej odniósł się sam premier Rzeczypospolitej Donald Tusk. Na pewno będzie jeszcze przez chwilę trwała gorąca dyskusja, czy lokalizacja jest najszczęśliwsza. Ja ją rozumiem, bo jestem stamtąd, ale tutaj głos muszą mieć wyłącznie fachowcy. Jeżeli okaże się, że nie ma innej możliwości i to jest optymalna lokalizacja, mówię tutaj o północnych Kaszubach w okolicy Choczewa, to będziemy kontynuowali tę inwestycję. Dodatkowo Donald Tusk podczas spotkania z dziennikarzami zapowiedział tzw. szybki audyt, który ma zostać przeprowadzony przez specjalistów w sprawie planowanej budowy elektrowni jądrowej w gminie Choczewo. Kolejny audyt kluczowej inwestycji nie brzmi jednak zbyt optymistycznie. Tym bardziej, że według aktualnego harmonogramu budowa elektrowni Lubiatowo-Kopalino ma rozpocząć się już za 2 lata. Wnioskując z wypowiedzi zarówno premiera Donalda Tuska, jak i wojewody pomorskiej Beaty Rutkiewicz oraz wicemarszałka pomorskiego Leszka Bona, można było mówić wprost o tym, że budowa elektrowni jądrowej w gminie Choczewo jest zagrożona. Istotne jest to, że nie mówimy tutaj o budowie jakiejś fabryki lub zakładu, tylko o kluczowej inwestycji, która ma ogromne znaczenie strategiczne dla Polski, zarówno pod względem energetycznym, jak i ekonomicznym. Ponadto w Polsce istnieje bardzo silny mandat społeczny do zrealizowania inwestycji budowy elektrowni jądrowych. Dyskusja na ten temat przybrała takich rozmiarów, że Ministerstwo Klimatu i Środowiska wydało w piątek oficjalny komunikat, w którym stwierdza m.in., że nie ma podstaw do zmiany lokalizacji pierwszej polskiej elektrowni jądrowej na Pomorzu oraz że decyzja o lokalizacji elektrowni jądrowej w gminie Choczewo jest ostateczna. Ponadto ministerstwo przypomniało, że 11 lipca 2023 roku minister klimatu i środowiska na wniosek spółki Polskie Elektrownie Jądrowe wydał decyzję zasadniczą, formalnie potwierdzającą, że inwestycja w pierwszą elektrownię jądrową w Polsce jest zgodna z interesem publicznym i realizowaną przez państwo polityką, w tym polityką energetyczną. Eksperci są zgodni co do tego, że decyzja o przesunięciu elektrowni o kilkanaście kilometrów mogłaby kosztować nas od kilku do nawet 10 lat w opóźnieniu inwestycji. Do tego prace, które trwają już od roku 2017, nie były przecież darmowe. Oprócz czasu stracilibyśmy więc poważne pieniądze, które zostały wydane na badania, przygotowanie terenu i uzyskanie decyzji. Kolejną stratą byłoby dobre imię w oczach kontrahentów. Umowy zarówno z Amerykanami, jak i Koreą są już dawno podpisane, a ich zerwanie czy też modyfikacja oprócz strat wizerunkowych także generuje koszty. Jakie dokładnie, tego nie wiemy, ale tak gigantyczne przedsięwzięcia zawsze obarczone są klauzulami na wypadek właśnie takich nagłych przypływów weny twórczej. Ministerstwo zainterweniowało, kiedy o wątpliwościach premiera czy wojewody napisał już niemal każdy portal, alarmując społeczeństwo, i także chciałbym, żebyśmy dołożyli do tego słusznego ruchu własną cegiełkę. Dlatego warto udostępnić ten materiał dla szerszej publiczności. Sam fakt, że takie słowa pojawiają się w ustach władzy na tym etapie projektu i mowa jest o dalszych audytach i przemyśleniach, pokazuje, jak ważne jest, aby obecnie opinia publiczna trzymała rękę na pulsie.
Zwłaszcza w przypadku strategicznych inwestycji, takich jak energia jądrowa, która jest jedną z niewielu opcji, jakie w tej chwili mamy na skuteczną transformację energetyczną, zakładającą odejście od węgla. Nasze zobowiązania w tej sprawie, związane choćby z wygaszaniem kopalni, powinny pchać nas w kierunku przyspieszania prac nad alternatywnymi źródłami energii. I tego się trzymajmy, bo energetyka jądrowa jest w Polsce spóźniona już o jakieś 20 lat i nie mamy kolejnej dekady do zmarnowania. Pamiętajmy, że najgorsze inwestycje to te, o których dyskutuje się latami, analizując nie wiadomo ile różnych szczegółów, zamiast je po prostu realizować. Pytanie, czy to już koniec wątpliwości władzy co do elektrowni jądrowych, czy może dopiero początek przeszkód w realizacji tej inwestycji? Jak uważacie? Dajcie znać w komentarzu i podajcie materiał dalej. CPK z nową radą nadzorczą. Nowa władza oznacza wymianę kadr w państwowych spółkach. Często nawet bez względu na to, czy prezes danej spółki robił, kolokwialnie mówiąc, dobrą robotę, czy też nie. Zmiany dotrą także do CPK. W środę powołany został nowy skład Rady Nadzorczej spółki Centralny Port Komunikacyjny, a w najbliższych dniach będą kolejne zmiany, o czym poinformował w Sejmie pełnomocnik rządu do spraw CPK Maciej Lasek. W skład nowej Rady Nadzorczej zostali powołani Filip Czerniecki jako przewodniczący, Andrzej Ilków, wiceprzewodniczący, Adam Sanocki i Magdalena Jaworska-Maćkowiak. Spółka zajmuje się realizacją programu wieloletniego Centralnego Portu Komunikacyjnego. Czym jest Centralny Port Komunikacyjny, nie muszę już pewnie tłumaczyć, ponieważ to zagadnienie jest z pewnością Wam znane. Nieznana jest jednak przyszłość CPK, ponieważ politycy z obecnego obozu rządzącego często wypowiadali się bardzo nieprzychylnie wobec tej inicjatywy.
Prawdziwy problem polega na tym, że mówimy o wielomilionowych stratach, o gigantycznych wydatkach, o wielkiej ilości ludzi zatrudnionych przy inwestycji, której de facto nie ma. Bo pytanie o to, czy kontynuować inwestycje, czyli Centralny Port Komunikacyjny, jest pytaniem o to, czy kontynuować coś, czego de facto nie zaczęto.
Sporo wyjaśni się pewnie w najbliższych miesiącach, natomiast myślę, że to dobry moment, aby podsumować wszystkie najnowsze informacje na ten temat. Pytanie, czy chcielibyście zobaczyć pełen odcinek o dalszych losach CPK i opłacalności tej inwestycji dla polskiej gospodarki? Jak zwykle zamówienia przyjmujemy w komentarzach. Pełnomocnik rządu do spraw CPK Maciej Lasek zapowiedział, że przygotowane jest uruchomienie audytu, który pozwoli prześledzić zarówno działalność spółki, jak i pełnomocnika. Audytem mają zostać objęte analizy dotyczące projektu oraz innych zadań CPK pod kątem ich zasadności oraz sposobu realizacji. Ponadto audyt będzie dotyczył także decyzji i zobowiązań finansowych z nich wynikających. Równocześnie zostały zapowiedziane decyzje dotyczące rozwoju istniejących lotnisk, np. lotniska Chopina czy tego w Modlinie. Zdaniem pełnomocnika rządu do spraw CPK, poprzednia ekipa rządząca świadomie i celowo blokowała rozwój tych portów, by uzasadniać budowę CPK. Ponadto pełnomocnik uważa, że rozwój mazowieckich portów lotniczych jest niezbędny i musi Potencjalną budowę nowego lotniska centralnego. Co mogą oznaczać takie zapowiedzi? Jeśli miałbym obstawiać, to raczej pożegnanie z projektem, zawieszenie go na lata lub wieloletnie opóźnienie na rzecz rozbudowy warszawskich lotnisk. Obym się mylił, ale skala medialnej nagonki na ten projekt i sposób prowadzenia debaty, zwykle oparty o wypowiedzi krytyków i opinie, a nie liczby, raczej nie pozostawia większych złudzeń. Branża transportowa zawiesza protesty na granicy. Do 1 marca ma zostać zakończony protest na drogowych przejściach granicznych w Korczowej, Hrebennem i Dorohusku. Protest trwa od 8 listopada 2023 roku i został rozpoczęty przez polskich przewoźników. Czyżby doszło więc do porozumienia z władzą? Jeśli tak, to na jakich warunkach? Polska branża transportowa od początku strajków domagała się m.in. wprowadzenia przez Ukrainę oddzielnej kolejki dla samochodów wracających do Polski bez towaru, wprowadzenia zezwoleń komercyjnych dla firm ukraińskich na przewóz rzeczy z wyłączeniem pomocy humanitarnej i zaopatrzenia dla wojska ukraińskiego, czy też zawieszenia licencji dla firm, które zostały utworzone po rosyjskiej inwazji na Ukrainę, a także przeprowadzenia ich kontroli. O zapowiedzi zakończenia protestu, które jest wynikiem podpisanego porozumienia z przedstawicielami polskiej branży transportowej, poinformował minister infrastruktury Dariusz Klimczak. Równocześnie minister zaznaczył, że zawieszenie protestu nie oznacza końca dialogu z przedstawicielami branży. Szef resortu infrastruktury wskazał, że porozumienie składa się z 7 punktów. Pierwszy dotyczy monitorowania realizacji dokonanych uzgodnień strony polskiej i ukraińskiej w zakresie 5 zagadnień, jak na przykład całkowite wyłączenie w ramach pilotażu systemu e-kolejki drogowego przejścia granicznego Malchowice-Niżankowice, wyjaśnił minister. Ponadto, jak wskazał Klimczak, wzmocniony ma być system kontroli polskich służb, m.in. w zakresie wykrywania przewozów nieuprawnionych i nieobjętych umową Unia Europejska-Ukraina. Komentując zawarte porozumienie, minister Klimczak powiedział: Jestem wdzięczny organizatorom protestów za zrozumienie, jak istotne dla prawidłowego zapewnienia nieprzerwanego łańcucha dostaw, ale także bezpieczeństwa publicznego i bezpieczeństwa w ruchu drogowym jest prawidłowe i niezakłócone funkcjonowanie drogowych przejść granicznych. Mam nadzieję, że do 1 marca 2024 roku uda się zrealizować działania wskazane w podpisanym przez nas porozumieniu. Moim celem jest dążenie do równowagi na rynku międzynarodowych przewozów drogowych towarów w relacji Polska-Ukraina oraz objęcie należną ochroną interesów rodzimych przewoźników drogowych. Pytanie, czy po rządowej interwencji liczba konkurencyjnych ukraińskich przewozów towarów rzeczywiście zmaleje oraz czy tego typu firmy w końcu będą należycie kontrolowane. Niedługo przekonamy się, czy rząd potrafi bronić interesów jednego z najprężniejszych sektorów polskiej gospodarki pomimo skomplikowanej sytuacji na granicy. A tymczasem dziękuję za uwagę. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek, wasz cotygodniowy przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata biznesu i finansów. Warto subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz i pamiętajcie też o ofercie partnera kanału pod linkiem w opisie filmu. Wiernych widzów proszę o hashtag BizWeek w komentarzu i do zobaczenia za moment w jednym z kolejnych filmów wokół mnie, Lub dopiero za kilka dni. Cześć!